Łukasz Henel, Szkarłatny blask. Czytają pracownicy Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury.
Rozdział 19. Rano, po nocy pełnej sennych koszmarów, Łukasz czuł się paskudnie. Wiedział jednak, że czas jest na wagę złota. Nie można było mieć pewności, czy moc kulki nie osłabnie lub czy kolejny atak nie okaże się silniejszy od poprzedniego, niszcząc nawet barierę ochronną rozciąganą przez święconą wodę i gromnicę. Witek stwierdził, że powinni zastosować podstawową zasadę Krav Magi, która nakazuje uciekać albo walczyć z całych sił. Łukasz odparł na to, że to nie Krav Maga, ale zwykły zdrowy rozsądek. Bizon włączył radio. Nadawano właśnie lokalne wiadomości. Spikerka informowała o zbliżającym się w Chycinie wielkim festynie. Nagle coś zakłóciło sygnał radia. Bizon podszedł do niego i zaczął kręcić gałką, by wyregulować odbiornik. W głośniczku słychać było rytmiczne stuk, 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 przywodzące na myśl alfabet Morsa lub binarny kod. Witek zajrzał pod stół. W miejscu, gdzie stało radio, pod blatem umieszczone było jakieś elektroniczne urządzenie wielkości pineski. Witek oderwał je i dopiero wtedy zrozumiał, co trzyma w ręce. Musieli coś zrobić, we dwójkę, gdyż Marta była w pracy. Szkoda, bo najlepiej z nas zna okolicę, pomyślał Łukasz. Witek zaproponował, że uda się do miasta, do miejskiej biblioteki i archiwum. Jako historyk zdawał sobie sprawę, że ma zbyt mało czasu na przeprowadzenie dokładnych badań. Jednak od czegoś trzeba było zacząć. Liczył na to, że uda mu się przynajmniej poszperać w starych segregatorach z gazetami. Może zauważy coś podejrzanego, natknie się na jakąś wskazówkę. Chciał również zdobyć więcej informacji na temat wiedzy magicznej Mojżesza i króla Salomona. Jeśli nowa synagoga istotnie opierała na ich magii, takie informacje mogły okazać się bezcenne. Łukasz musiał zawieźć Witka do miasta, ponieważ autobusy z Kurska do Międzyrzecza kursują bardzo rzadko. Pomyślał, że odwiedzi też Martę. Mogła okazać się ważnym sprzymierzeńcem i powinna na bieżąco wiedzieć, co się dzieje. Chciał ją także ostrzec przed niebezpieczeństwem i prosić, by uważała na siebie.